Hej, cześć, siemano, wam wszystkim tutaj Rafs SpEed, witam was w takim update'cie. I witam was w tym update'cie i z góry chciałbym przeprosić was za to, że nic się nie pojawiło na moim kanale nowego i że w takiej formie jest ten update. Ale po prostu jestem taki leniwy, bo mogłem sobie ściągnąć program do reprezentacji, co Jezu! Dobra, do prezentacji tych. I bym zrobił taką mini prezentację, ale jestem leniwy, tak jak mówiłem, i nie chce mi się robić. Więc będę mówił tak. Jak wiecie, 30 października zbliża się premiera gry, na którą tak czekałem i tak jestem ją podjarany, a jest to mianowicie Assassin's Creed 3. I mam w planach przerwać moje... Oj, sorry. Uderzyłem ręką w mikrofon. I mam zamiar przerwać wszystkie moje serie i zrobić z niej serię po prostu z tej gry Assassin's Creed 3. Będzie to jebaczowa seria. Mam zamiar napierdalać w nią cały czas. Nie mam zamiaru w niej ani minuty pograć. No dobra, pograł sobie minutkę, żeby ustawić. Jak widzicie, teraz napierdalam w Brotherhooda na padzie śmiesznym, który zakupiłem dawno, dawno temu w FIFA. I myślę, że też bym pograł tego Assassina na padzie, oczywiście mi gra pozwoli. Ten pad jest taki przestarzały, że tylko niektóre gry mogę grać na padzie. Dobra, lejemy się. Zobaczymy, czy będziesz kontrolować. Dawaj. Jest, dobra. I myślę, że zrobię z niej taką mega serię na moim kanale. Oczywiście będzie po 20 minut, bo mój program do renderowania jest tak zjebany, że nie mogę dłuższych filmików niż 25, 6, no chyba góra 7 minut, bo nie przetworzy mi, bo mój program, którym renderuję, jest no <clears throat> Windows Movie Maker, wersja chyba 2.6, co? Tak, 2.6 i nagrywam, zrobiłem sobie tak, że moje odcinki przetwarza mi na serię, wersję HD, czy no, wersję serię HD, chyba nie wiem jak to ten. No i nie mogę dłuższych niż, no, jak już mówiłem, 26, 7 minut, bo nagrałem na przykład 40-minutowy odcinek z Batmana, który już chyba wrzuciłem na 2T i jak tu ten powiedzieć, I nie mogłem, zostawiłem go na noc, żeby się renderowało. Może, o, może się zrenderuje. Chuja, nie zrenderowało się. Obudziłem się rano. Patrzę na ten, tu zostało, do zrenderowania zostało 6654 minuty. I dalej wzrastało. Mówię, pierdolę cię. Zajebany programie. Zmieniłbym program, ale innym nie umiem renderować, tak powiem wam szczerze i... Już ja mam wyjebane, będę wrzucał na razie tym programem. Mam do was taką małą prośbę, żebyście napisali mi w komentarzu, jaki dobry program jest do renderowania filmów HD. Bo inaczej nie chce mi się wrzucać, znaczy jeśli nie będzie rozdzielczości HD, chuju, namierz tego. No, jak widzicie, gram w Assassina na padzie i mam zamiar zagrać Assassin's Creed 3 też na padzie. A ty kurwa. No, zabierz mi broń. I myślę, że to będzie taka jebaczowa seria na moim kanale. Tak, i mówię, wtedy niestety przerwę wszystkie moje serie, jakie mam. Jeszcze na pewno będzie rozpoczęty Assassin, co ja pierdolę. Będzie na przykład rozpoczęty Batman. Nie ten guzik. Batman Arkham Asylum. Chyba że go skończę, bo zaraz biorę się na nagrywanie następnego odcinka. I na pewno nie skończę Darksiders. To jest bankowe. I kurwa, co ja miałem mówić jeszcze? I na pewno <clears throat> to serię przerwę, ale na pewno je zacznę po Assassin's Creedzie. Zabij go. No i na pewno je zacznę po Assassin's Creedzie. Dobra, mam teraz nagrane ile? 2, 3 odcinki po 17, chyba 19 albo po 20 minut. I zaraz mówię, biorę się do nagrywania następnego odcinka, bo będę po prostu zrobię sobie materiał do przodu. Tylko że tym razem nie będę wgrywał żadnego Windowsa, chyba. A jak będę, to na pewno te filmiki skopiuję, już pamiętam na przyszłość. I po prostu, na przykład jak będę już, na przykład już wyjdzie premiera Assassin's Creed'a i będę miał na przykład 3 odcinki, no to będę wrzucał na zmianę, czyli raz to i raz to. Czyli raz Batmana, raz ten. Chyba że wrzucę jeszcze wszystkie odcinki, jakie będę miał, to od razu zacznę Assassin's Creed'a, to coś czuję, że to będzie no life i nie będę grał dzień i noc. Nawet nie będę chodził do szkoły.
Ezio Auditore!
Nie no dobra, będę chodził do szkoły.
Come in, come in!
I tak.
I'll kill you if you don't.
Co tam jeszcze chodzi? Wiem, że 29 listopada wychodzi Far Cry 3.
Bartolomeo. Wait here. You have to meet my wife.
Tak oni zmieniają te kurwa
Pantasilea!
daty premier, że to jest masakra.
Where is she?
Zapowiedziany Far Cry 3 był na 6 września.
Did you check behind the table?
Ale i też chciałem zrobić tego serię, ale nagle przeczytałem na jakimś portalu, że premiera została
Ah, here she is.
Lieta di conoscervi.
przeniesiona na 29 listopada.
Charming. Truly.
No to trochę się wkurwiłem, no muszę wam powiedzieć.
Now, we talk about war.
Czekajcie, może zrobię coś takiego, wiecie. No dobra.
How goes the fight against the French?
I tak.
Bene. My men are holding their own.
I co tam jeszcze wychodzi? 20 listopad, Hitman, rozgrzeszenie.
Machiavelli seemed to think things were more difficult.
You know Machiavelli.
Widzicie, już to ten rok jest tak zajebisty w grach.
Abbiamo bisogno del vostro aiuto!
Po prostu tak, na początku wakacji czy coś wyszedł Prototype 2.
Scusatemi. Tromi Bianca.
Ezio, let me get straight to the point.
Gierka była tak zajebiście mnie wciągnęła, że po prostu miałem gorączkę, miałem chyba 39,9, to nie mogłem się oprzeć.
The fight is not going well. We've been attacked on both sides. Borgia on one, French on the other.
Tak chęć miałem zagrać w Prototype'a dwójki i udało się, nawet miałem gorączkę taką, przeszedłem grę.
Notice, the Borgia position is weak. If you can defeat them, we can concentrate our forces on the French front.
Tak mnie wciągnęła.
I think I know a way to help.
Nawet ostatnio wzięło mnie na chęć na zagranie w Kroniki Riddicka,
Thank you for disclosing that to me, Madonna d'Alviano.
It is the least a wife can do to help her husband.
Ucieczka z Butcher Bay. Też przeszedłem. Po prostu... Sorry. No mi się beknęło i mówię. Jeśli będę miał taką wenę, to będę wrzucał 3 odcinki nawet naraz, ale to... Ten. Bo już wam mówię mój styl wrzucania... Czekajcie chwilę. To. Mam taką wenę, że chcę po prostu... Znaczy wenę, no wrzucam tylko po prostu w nocy odcinek. Zarzucam 2 odcinki, niech się ten, tak byście mieli na przykład ostatni przykład chyba Batman i Darksiders. No i będę wrzucał 2 naraz. I to będzie w nocy zazwyczaj. Co 3 dni, o, co 3 dni może jakiś odcinek będzie wchodził z Assassin's Creed'a. To w tym czasie na przykład, nie wiem, przez te 3 dni to ja wrzucę dwa odcinki na przykład Assassina, a nagram na przykład 4 odcinki, o. No więc dobra, tutaj zakończę ten update. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Sorry, że za dużo pierdolenia było, a mniej takiego grania, ale to jest tylko update. No i mówię wam, napiszcie mi w komentarzach, albo nie wiem, jakiś program, który jest dobry w przetwarzaniu, na przykład, że nie będę mógł jebaczowe filmiki robić, bo po 20 minut to mi się nie opłaca. Naprawdę, wierzcie mi. Na przykład takie Darksiders, to ja chyba zrobię z kurwa 120 odcinków, bo gierka jest zajebiście długa. Sam T-Volt skończył ile? 32 odcinki, ale on wrzucał po 40-39 minut. I tak. No. Tak, co tu jeszcze? A, jeszcze wyszedł. Wyszło, czy co, to nie wiem. Coś takiego jak Black Mesa. Też słyszałem, to coś podobne do Half-Life'a.
Better have a look.
Coś odświeżenie od Half-Life'a. Ostatnio popatrzyłem na kanał Flashmakera i mówię, muszę sobie ściągnąć tą grę, bo Half-Life'a nie grałem i powiem wam szczerze, żebym sobie pograł. Miałem zamiar ściągnąć dwójkę, albo kupić sobie dwójkę, ale stare dzieje, więc dobra, tutaj zakończę ten update. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I pamiętajcie, napiszcie mi w komentarzach, czy podacie mi ten, nie wiem, jakiś, jeśli znacie jakiś dobry program do renderowania, więc dobra, na razie.